Quiz. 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 O mikrocypku. O jest, jest. E, czekaj, pierwszy quiz o mikrocypku. Czytamy.
Jak się nazywa mikrocypek?
Cyprian. Cyprian. C, C, C jak Cyprian. Domino. Dobra, co pije mikrocypek? Optimela. Kurwa, nie odpowiedziałem to. Jaką ma budować kości? Łamaną. Kurwa. Fanki mikrocypka. Tak. Dobra, jest odpowiedziane. Ech, mikrocypek, dobra, czekaj. Mikrocypek, jego bracia. Ile ma lat mikrocypek w dwa tysiące dwudziestym drugim? dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, kurwa. Jeszcze raz do mnie zadzwoni, to cię zablokuję. Rozumiesz to? Spierdalaj.
Kto zasponsorował wózek dla Cypka?
O, tu mieszka mikrocypek! Tu mieszka mikrocypek! O kurwa! Co to jest? Ty no nie gadaj, że to jest lokalizacja mikrocypka!
Lilianna noclegi, kwatery pracownicze, pokoje, noclegi pracownicze Bydgoszcz.
A to nie, to nie. To nie to, to nie to. Quiz o Dawidzie Jasperze.
Quiz o Dawidzie Jasperze.
Czy mój quiz, widzowie? Gdzie mieszka Dawid Jasper? Pabianice. E, jak ma na imię tata Dawida? Ryszard. Jak ma na imię Miśka? My. Miśka. Już go zablokowałem.
Kim z wykształcenia jest Dawid Jasper? Kardiochirurgiem. Informatykiem.
Ile kont w social mediach ma Dawid?
Dwa, dziewięć, minus czterdzieści. O kurwa. O kurwa. Nie to powiedziałem źle, ale dobra.
Czy Dawid ma rodzeństwo?
Tak.
Ile Dawid Jasper ma lat?
Your sister is calling. Your sister is calling. Your sister is calling. Are you gonna pick up the phone?
trzydzieści dwa.
Pick it up. It's your sister.
Kurczak.
Pięć złotych.
Cześć kurczak!
Dawid, skończyłeś się, Mirko Cypek robi lepsze live'y, widzowie, zapraszam wszystkich do Mikrocypka.
Spierdala mu się, spierdala mu się. Jebać matkę śmieciu, jebać matkę śmieciu, wypij.
Jak się nazywa była dziewczyna Dawida?
Ewa.
Roxana Węgiel, Ewa Rudnicka, Karolina Rus, Dominika Montewska. Jakie są zainteresowania Dawida? Małe dzieci. Ulubiona gra Dawida.
Half-Life.
Dokończ poniższy dialog. How old are you? sixteen, eighteen, you first?
Gagri, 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 gagri.
Jaki jest stan uzębienia Dawida? Dawid posiada pełne uzębienie. Dawid posiada pełne uzębienie, brakuje mu tylko jedynek.